Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem kart na miesiąc kwiecień. Wiosna, co też ta wiosna dla Was, drogie byki, przyniesie, jakie karty mają dobre rady, jakie ostrzeżenia, na co powinnyście, drogie byki, zwrócić uwagę. Tak więc tak, nie chcę powiedzieć, że może być trochę nudno, bo nudno nie będzie w tym miesiącu kwietniu, ale może być trochę monotonnie. Dużo pracy, bardzo dużo pracy karty pokazują i też mało chęci na, nie tyle na jakieś tutaj wypady, że tak powiem, wyjazdy, po prostu będziecie tak zmęczone, że nic Wam się tak naprawdę nie będzie chciało. Tak to wygląda niestety. Ale co tutaj karty jeszcze pokazują dla Was? Możliwe, że zaskoczy Was taka sytuacja, nie chcę mówić podbramkowa, bo podbramkowa to ma taki negatywny wydźwięk, a to niekoniecznie może być coś niekorzystnego dla Was, ale coś takiego, co, coś, coś, co się dzieje nagle, takie zdarzenie niespodziewane, gdzie nie możecie tego przewidzieć. No i tutaj przyjdzie Wam pomyśleć, co z tym fantem zrobić, tylko czasu na myślenie nie będzie za wiele, trzeba będzie działać dosyć szybko. Co tutaj jeszcze dalej pokazują karty? W pewnych sytuacjach, <clears throat> zwłaszcza zawodowych, możecie mieć takie wrażenie, że znalazłyście się w jakimś takim potrzasku, takim błędnym kole. Może chodzi o to, że na przykład dużo pracujecie, ta praca nie jest tak wynagradzana, jakbyście tego oczekiwały. Powiedzmy na przykład nadgodziny macie, a nikt Wam za te nadgodziny nie płaci. Nie chodzi o to, że będzie Wam brakowało pieniędzy, bo tego nie mam na myśli, ale po prostu takie poczucie nie tyle krzywdy, co jakiejś takiej mm, niesatysfakcji. Niesatysfakcji i, i to błędne koło może wynikać z tego, że tak naprawdę no, nie żyje Wam się najgorzej, ale coś tam Wam jednak nie, nie pasuje. Czyli, drogie byki, warto może byłoby się rozejrzeć za inną pracą, za innym tutaj źródłem dochodu. Karty pokazują, że macie fach w ręku.
Może nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy, bo zajmujecie się czymś innym, ale jesteście tak naprawdę w czymś bardzo dobre. W, ja bym mogła powiedzieć nawet, że wasze hobby, czy też to, czym się interesujecie, może się przerodzić w waszą pracę. Starczy wam sił, starczy wam energii do tego, żeby właśnie te zmiany wprowadzić. O ile tylko nie usiądziecie na kanapie przed telewizorem i nie skończy się na myśleniu, bo tak też może się tutaj zdarzyć, zadziać. Także drogie byki, no podsumowując, bo tutaj karty już więcej jakby nie mówią, to w każdym razie tak, w kwietniu dużo, dużo pracy będziecie miały. Możecie poczuć taki trochę potrzask gdzieś w tych sprawach zawodowych, że znajdujecie się w błędnym kole, że mm, trudno jakby z tego, z tego koła się tam gdzieś wydostać, trudno coś zmienić, choć, choć tak naprawdę zmiana leży tylko w waszych rękach. No i tak jak powiedziałam, pewna sytuacja tutaj niekoniecznie zawodowa może was ym, zaskoczyć. Coś będzie wymagało takiego szybkiego, y, szybkiego działania, szybkich decyzji, y, takie coś bardzo ym, niespodziewanego. Y, no i to w zasadzie tyle, moje drogie byki. Ja życzę Wam y, dobrych decyzji, udanego y, miesiąca, no i nie przepracowujcie, nie przepracowujcie się, żebyście tego zdrowiem później nie przepłacili. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.